Konferencji jest trener Szymon Grabowski i zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze, Mirosław Solarek. Lechia jest najgorzej punktującą drużyną na własnym obiekcie. Natomiast Pogoń jest najgorzej punktującą drużyną na wyjeździe. Jaki jest plan, żeby poprawić w przypadku Lechii wyższą pozycję w tej tabeli u siebie?
Dzień dobry. Nie patrzymy zupełnie w statystyki, nie patrzymy zupełnie, co się działo do tej pory po tej przerwie reprezentacyjnej. Myślę, że dwa zespoły, które spotkają się w, w sobotę, będą miały swój cel. My skupiamy się na tym, żebyśmy to my zapunktowali w końcówce tego roku, bo na pewno jest to nam bardzo, bardzo potrzebne. Mamy, myślę, dobrze sprecyzowany plan i, i, i dobrze sprecyzowane poszczególne zadania dla, dla poszczególnych zawodników. I teraz całe szczęście, że mamy jeszcze dwa dni do tego pierwszego, do, do, do pierwszego gwizdka, bo akurat poświęcimy to na trening, można powiedzieć, w komplecie. Cieszymy się, że zawodnicy, którzy do nas wrócili z reprezentacji, są w pełni sprawni. Tutaj mówię o Carence, mówię o, to, o, o Maksymie Chlaniu, bo z nich będę mógł skorzystać. Także to jest dla nas dobre, że będziemy mogli już w tej takiej optymalnej liczbie potrenować w, w te ostatnie treningi. Tutaj, korzystając z okazji, chciałbym bardzo serdecznie podziękować i, i, i życzyć szybkiego powrotu do zdrowia Wojtkowi Madejowi, zawodnikowi z juniorów, który nas wspomagał, jak i inni zawodnicy z juniorów w tym okresie na przerwę reprezentacyjną. Odniósł bardzo poważną kontuzję złamania nogi z przemieszczeniem, także trzymamy za niego kciuki i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Oraz Marcel Bajko, też młody zawodnik, który cały czas jest z nami w treningu, też na meczu ligowym odniósł poważną kontuzję, doznał złamania ręki, też z przemieszczeniem, dlatego tym młodym chłopakom życzymy dużo zdrowia. Tak jak wspomniałem, plan na Pogoń, mam nadzieję, że pomoże nam w zdobyciu trzech punktów.
Karolina Jaskólska, Lechia kropka net. To jeszcze jak jesteśmy przy tej sytuacji kadrowej, to czy oprócz tych dwóch młodych zawodników jakieś urazy doszły?
Nie, nie doszły, ale niestety też nie, nie udało nam się wszystkich postawić w stu procentach. Cały czas tutaj nasz sztab medyczny pracuje i, i, i wierzę w to, że w sobotę ci zawodnicy, którzy wyjdą na boisko, będą w stu procentach gotowi do, do rywalizacji.
Jak się ma sytuacja Serhieja Bułecy, bo go też dawno nie widzieliśmy w kadrze i, i, i tak naprawdę co się z nim dzieje?
No, można powiedzieć, że Sergiej ostatnio już jest w, w stu procentach gotowy do treningu. Miał swoje też problemy zdrowotne, yy, które, które mam nadzieję już w stu procentach zostały mm, mm, uleczone, że tak powiem, i, i normalnie rywalizuje i walczy o miejsce w, w wyjściowym składzie.
To jeszcze jedno pytanie takie statystyczne troszkę, bo to będzie pana pięćdziesiąty mecz ligowy na ławce Lechii. Czy w ogóle patrzy pan na te statystyki, jakoś je tak analizuje? Może coś, coś, coś w tym temacie? Dziękuję.
Ja myślę, że po, po pracy w Lechii będę się zastanawiał, czy, czy, czy pewnie popatrzę, jak te statystyki wyglądają. Na ten moment y, tylko i wyłącznie skupiam się na tym, co przede mną, czyli nad, nad meczem y, sobotnim, bo te statystyki są fajne, y, ale chciałbym, żeby po sobocie były jeszcze lepsze.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, jak wyglądała praca z Kacprem Sezonienko w tym okresie, bo wiadomo, że to jest jedyny napastnik, który panu są do dyspozycji przy nieobecności Bogdana Wionnyka. No, będziemy musieli liczyć na, na jego skuteczność. Dziękuję.
No nie tylko praca z Kacprem, ale z Kacpra, z, praca z, z wszystkimi zawodnikami. Mówię, nie było nas dużo w tym okresie na przerwę, bo urazy, bo, bo, bo wyjazdy na kadrę, więc dużo pracy takiej indywidualnej, dużo pracy pozycyjnej. Myślę, że zarówno Kacper, jak i nasi skrzydłowi, którzy też będą odpowiedzialni za tą trzecią tercję, za to, co się będzie działo w polu karnym przeciwnika, nasze ósemki, dziesiątki. Myślę, że tutaj to pozycjonowanie będzie bardzo ważne i mam nadzieję, że mm, szczególnie będziemy znajdowali się w większej, większą liczbą w, w polu karnym, że będziemy dochodzili do sytuacji, gdzie mm, nie tyle będziemy mogli oddać strzał, ale będziemy się decydowali na to, żeby oddawać te, te, te uderzenia. Także to nad tym pracowaliśmy nie tylko z Kacprem, ale, ale z tą, z tą grupą ofensywnych zawodników.
Tomek Galiński, Wirtualna Polska, to tak ogólnie o te dwa tygodnie, jak się pracowało, to był taki spokój po tym meczu w Kielcach, no bo wiemy, że on porywający nie był, ale no nie wiem, jeden punkt lepszy niż, niż zero. Jakieś może były sygnały od prezesa, że dziewięć punktów albo nie wiem, żegnamy się. Jak to wygląda na, na koniec roku?
Na pewno na koniec roku się pożegnamy, bo, bo będzie przerwa, więc, więc to jest normalna kolej rzeczy. A z, tak, tak normalnie mówiąc, wczoraj odbyliśmy też z prezesem taką rozmowę na temat przyszłości tych, tych najbliższych trzech, trzech, trzech meczów. Na pewno wszyscy chcemy mm, zapunktować Jak najlepiej się da i, i zrobimy wszystko, żeby tak, tak było. Te dwa tygodnie mm, były na tyle spokojne, że mogliśmy popracować, mogliśmy doprowadzić tych zawodników, którzy narzekają na, na urazy, do, do, do lepszej dyspozycji. Mm, dlatego no, z tego jestem zadowolony. Finalnie e, ocenimy, myślę, że też te dwa tygodnie po, e, po końcowym gwizdku sobotnim.
To jeszcze pana taka diagnoza, dlaczego Pogoń gra tak źle na wyjeździe, no bo tam jest punkt zaledwie zdobyty i to no, nie wygląda... Znaczy różnica jest bardzo duża między tym, wyłączając ten ostatni mecz ich z Radomiakiem. I dlaczego tak, tak pana zdaniem jest?
Tak jak wspomniałem na początku, nie chcę patrzeć na Pogoń przez pryzmat tego, co do tej pory zrobili, bo wiem, że te dwa tygodnie też na pewno poświęcili na, na to, żeby wyglądać lepiej, na to, żeby po tych trzech ostatnich nie najlepszych meczach dla nich, jeśli chodzi o punkty, zmienić swoje oblicze na, na wyjazdach. Także tutaj e, myślę, że my mamy zdiagnozowany zespół Pogoni dobrze, ale nie przez pryzmat wyników, a przez pryzmat tego, jak prezentują się e, w, w, w poszczególni zawodnicy na, na danych pozycjach, jak to funkcjonuje w meczach, nie tylko na wyjazdach, ale i u siebie. Także jest to bardzo mocny zespół, bardzo groźny zespół, który, który ma bardzo dobre indywidualności i, i tutaj się skupiamy na tym, nie patrzymy, dlaczego jeszcze nie, nie wygrali na wyjazdach, czy, czy ostatnio nie wygrywali. Dla, tak, także tutaj tak to, to, to zostawiamy.
No to jeszcze na koniec zapytam, czy Conrado i Żelisko to są jedyne, będą jedyne zmiany na ten mecz?
I jeżeli będą zdrowi, jest duża szansa, że wystąpią, a czy to będą jedyne zmiany, to zobaczymy też w sobotę.
Mówił, że pan rozmawiał pan z prezesem o przyszłości, a, a o przelewach też?
Nie, o przerwach nie rozmawialiśmy.
A jak wygląda ta sytuacja?
Na bieżąco jest regulowane to, co, co gdzieś tam klub zalega piłkarzom, trenerom. Także myślę, że tutaj cały czas w kontakcie z prezesem jesteśmy o te tematy spokojni.
No to jeszcze na koniec chciałem pytać tylko, jak wygląda podekscytowanie może ze strony Dominika Piły przed rywalizacją z Kamilem Grosickim. Dziękuję.
To już trzeba pytać Dominika, ale myślę, że jeżeli w drużynie gości znajdują się takie persony jak, jak chociażby Kamil Grosicki czy, czy, czy inni zawodnicy, bo myślę, że każdy zespół ma bardzo fajne indywidualności, to jest fajna sprawa zagrać przeciwko i, i, i jeszcze lepsza, kiedy większość pojedynków będzie wygrana i, i, i ten końcowy rezultat będzie po naszej stronie. Także na pewno fajnie, a, a, a w sobotę będzie jeszcze lepiej.